Siemanko, to dzisiaj ja nagrywam nowy odcinek bardziej. Raczej. Nagrywam fajną grę. A akurat tu będę... No mam czołga za darmo. Z tego, że mnie atakuje policja. Nic. Gramy sobie w grę. Będziemy bardziej jeździć tu. I atakować innych. Nie. Nie ludzie. No i co z tego, że goni nas nadal policja. Ale mało policji. Oj, akurat tu swacik jedzie, to nic. To spokojnie rozwalimy. Policję też. Niech by lepiej będzie ci. Jakby co to wszystkie wojska są moje. Po prostu. Dzisiaj długi film nie będę. O, po prostu. O ludzie. No źle i po prostu jest gorzej. To zacina to nic. Każdy. No jedź. Złomu wreszcie. Jak się zatrzymuje, to jest kupa złomu. Czołg? Ale wygląda jak kupa złomu. No. Ludzie nie...
No. Tak, widziałem, że to jest kupa złomu. Lepiej wezmę tamto. Oż ty. Dobra, wyłazimy i biegniemy do motocykla, dobra? Na speedzie. Ja już. Dobra, dokończam. Ludzie. Trochę może zawsze zacinać grę. Te gry w ogóle są takie, że... A. Przed chwilę zacięło. No to wreszcie jakieś... Wreszcie coś mam. Co mam pistolet i nie ma amunicji. Byłem gówniarzem. Uuu, a. No! Ups. Za długi odcinek tak nie mogę za bardzo nagrywać, to jakby za długo w wodzie by pływałem, lepiej skakać. Mogę też się spinać. Hops, hops, hops. Jak wysoko? Wszystko rozwalam. Bierzemy sobie nowe auto. Tak, zawsze zacina. Różne gry zacina. Chwilę zacięło. Dobra, jedziemy. Zawsze musi tak zacinać. Dobra, to na tym kończę swój odcinek. Jakby chcieliście więcej odcinków o takiej grze, to mówcie mi, dobra? A jeszcze zapomniałem. Więcej subskrypcji, więcej łapek w górę, to im lepiej więcej odcinków będę nagrywał. To do widzenia. No gówno.